Witajcie. Jesteśmy znowu pod serwisem Adriana Wowczaka. Możecie go znaleźć w, na, na forach. Idziemy zobaczyć. O, biedny jeepuś. Rozbierają go.
Nie filmujemy. Nie ma zgody.
Yy, filmujemy, bo robimy ci reklamę, więc...
Nie ma zgody.
<laughs>
Jest niepożądany, nie zgadzamy się. A ja jestem poszukiwany. A tu jest kolega poszukiwany, a tu kolega z A T A.
Słuchaj, yy... <laughs> Słuchaj, akurat w, w okolicach Warszawy sporo ludzi poszukuje serwisów yy, Jeepa, więc muszę cię poreklamować, żebyś miał jeszcze więcej roboty.
Nie, ja chujowo robię, jestem chujowym mechanikiem i za drogę. Chodź, pokażę ci, co popsułem.
O, po pokażę wam, o, to jest Adrian, mówi, że jest chujowym mechanikiem.
Bardzo!
<laughs> Bardzo nawet chujowym.
Jeszcze bardzo mocno naciągam.
<laughs> No. Dobra, zobaczcie, o. Już wszystko prawie rozgrzebane. Biedny mój jeepuś. Tyle to roboty.
Popatrz, jak ci dystanse podokręcali.
No przepięknie. Ciekaw jestem, skąd teraz takie śruby wezmę.
Do sklepu.
Wspaniałe. No dobra. Dobra, tylko tak króciutko wam chciałem pokazać, że jest, jest ile to roboty jest przy tym, żebyście nie, się nie dziwili, jaka to jest mordęga. Bo ja w cztery siedem to sam musiałem robić, ale teraz nie mam warunków i, i czasu na, na zrobienie tego. No dobra. A moja... A, to już jest, to już jest nowa micha włożona? A, jeszcze nie. Yy, patrzę gdzie... A, tu leży, o, zobaczcie. Nie, to nie jest. To nie jest. Nie, to jest ta, dobrze mówię. Nowa używana. Niestety. Uszczeleczka jest, o. Tarcze, kloce. No jest trochę tego grzebania. Dobra, i to jest miska moja wyjęta. Takie piękne spawanie. I też widać, nie wiem, co tu się musiało stać, że aż tyle powierzchni było, było i szlifowane chyba. Masakra. No to musiało pęknąć drugi raz. A tu co jest?
Tam też coś było robione chyba, nie?
Też, też widać. Mhm.
Też chyba spawane. <laughs> Ciekawostka. <clears throat> No dobra. No i to była przyczyna właśnie całego tego wycieku i mordęgi z, z wymianą.
Sprawdzę, upewnię się, bo...
Zobaczcie, od razu wam pokażę, jakie miałem klocki potężne. Niezły mistrz ze mnie, co? Żeby tak jeździć na, na takich klocuchach. No ten, tego jeszcze odrobinka jest, ale, <laughs> ale ten kurna już zjechany zupełnie. I, i zobaczcie tarczkę, o. Tu są ślady od wewnątrz, od wewnątrz jeszcze gorsza. O, tu przy, przyklejony zacisk, a przecież samochód jeżdżony. Więc aż dziwne, że ja nim cały czas jeżdżę. No ale niestety tak się stanęło. Tutaj trzeba wszystko, ale to chłopcy ładnie, mam nadzieję, wszystko przeserwisują ładnie. I będzie wszystko działać elegancio. Hmm. I dys- dystanse na wszelki wypadek, żebyście też wiedzieli, żeby nie dopieprzać. Nie wiem, czy to, czy to ja, bo pamiętam, że ktoś zdejmował mi te dystanse i nie wiem, kto tak dopieprzył, że aż śrub nie można było odkręcić. Mam nadzieję, że to nie ja. A tam koło, podobno od Indiana, więc pokrewny do Harley'a. Ładnie wygląda tarczka. A tutaj półmościk przedni i on też już był robiony, a tu jest półośka ta wymieniana od niego. To wam mówiłem już w jakichś filmikach o tym, że była ta półoś wymieniana. I ona niestety była ściągana na zamówienie z, chyba z Włoch. Ale i tak czekałem w pytę czasu, bo chyba ze dwa czy trzy tygodnie na nią. No bo to tak jak wam mówiłem, to jest Quadra-Trac. Quadra-Trac dwa i niestety tu jest inna półośka niż do Quadra Drive. Więc nikt takich nie ma półosiek. No i jestem w takim, w takiej sytuacji z taką półośką jestem w czarnej D.
A tu widać, o, jak jakoś przy światełku to widziałem. Tu uszczelni, uszczelniacz jest trochę przekoszony. Nie wiem, od czego on się przekosił, ale jest przekoszony w każdym razie. Także też do zrobienia. No dobra, moi drodzy. Nie przeszkadzamy tu w robocie, idziemy. Dobra, odbieram, słuchajcie, drugi raz Jepanda, bo raz już byłem po niego i niestety, ale okazało się, co się okazało, czyli że ładowanie odmówiło współpracy. Jepand teraz stoi tak, przodem dość wysoko, później muszę zrobić pomiary oczywiście jeszcze, jak bardzo to jest wysoko. Czyli wiadomo, no od środka koła do, do obrysu tutaj. No ale jest naprawdę dosyć, dosyć wysoko. Muszę, muszę się przyjrzeć generalnie, jak on teraz wygląda, jak wyglądają <clears throat> tutaj, no tu nie będzie widać, jak wyglądają kąty pracy. No bo tutaj na przykład, o, sorki, bo tutaj na przykład półośka, no nie wygląda na to, żeby jakoś bardzo posz-, bardzo pod dużym kątem robiła. No ale to muszę się położyć i przyjrzeć, czy będę chciał, żeby to w ogóle aż tak wysoko było. Tak? Także, <clears throat> także zobaczymy. Jest zamknięty, to powinien ładnie odpalić. No. Bufnął. Pięknie. No dobra, ja pojeżdżę. A, regeneracja, ym, co, bo zacząłem mówić, że odebrałem go już, ale musiałem zostawić, wrócić po prostu przed, tuż przed świętami, no bo okazało się po prostu, że mamy alternator, który odmówił właśnie współpracy. No, świetnie, właśnie mi pękła szybka na tym, fajnie. Dobra, także alternator jest po regeneracji, kolejne osiem paczek. A jeszcze wam jak na filmiku tutaj może podłączę, jakie to ogólnie koszty wszystkiego były. Także to na razie tyle z jebkiem. I tak podniesiony to już jest przesada? Czy, czy nie? <laughs> Zobaczcie, jak tu, jak tutaj to, jaka dziura się zrobiła wielgachna. Nie wiem, jak uważacie, czy to już jest przegięcie pały, czy nie. Mm.
Widzę, że ten wahacz górny jednak uderza tam chyba o tą blachę. Nie wiem, czy to widać. O, tam. Jest takie jedno miejsce, o tu. Kurczę, nie wiem, czy to tak będzie mogło zostać. Cholercia. No nic, pojeździmy i zobaczymy, czy to tak zostawić, czy nie. W każdym razie wygląda dość fajnie, taki wysoko podniesiony, tylko teraz stoi lekko z górki, więc to dobrze wygląda, a normalnie wygląda, jakby przód był dużo wyżej niż tył. Ale muszę te pomiary jeszcze zrobić, jak to, jakie tu są odległości stąd dotąd. No dobra, tyle. I tak kocham tego Jeepka, jest bardzo fajny.